Siemanko, z tej strony Kuba Spoko i dzisiaj ze mną jest...
Soli dwa na Team Deathmatchu M C cztery U i jest taka fajna gra.
I ciśnij. Chodź, idziemy. No i gramy dzisiaj. Mam nadzieję, że...
Ale tu
I pamiętajcie, obejście sobie mój drugi filmik.
co my mamy na...
I w opisie pamiętajcie, ym, jeśli dobijemy na, na jakimś filmiku do pięciu łapek albo do trzech subskrypcji, yy, pamiętajcie, robimy, robimy, zrobię, no wiecie, podam Skype'a i będziecie mogli z nami nagrać filmik. A więc, yy, no wiem, no. Może nie jestem jeszcze jakimś sławnym, ale...
Przed chwilą... Przed chwilą miałem Strange'a dwójkę.
Aha, no ale zapraszam, zapraszam. O, kilłem kogoś. Nie wiem jak, ale kilłem. Od pomocy, jestem w jeziorku jakimś.
Kurde.
Łe, pokonano nas. To czekaj, zrobimy cięcie. Dobra, jesteśmy po przerwie. Ehm, jak zło... Nie no, za chwilę skończymy. Co nie? Nie będziemy robić soli, nie, nie zrobi... nie będziemy robić jakiegoś super długiego, co nie? Żeby się miło oglądało, z parę minut może. I zrobimy <laughs> kolejny odcinek. No, już mamy na, mam na razie jeden odcinek, ale zapraszam, zapraszam, zapraszam serdecznie. No. I jakbyś miał ochotę być trochę miły i podzielić się swoim jakby... Jakby się można było podzielić trochę subami lub łapkami, to bym bardzo się cieszył, jakbym chociaż miał na razie jedną łapkę w górę. Bym się bardzo cieszył. A na razie to się killa gości. Kilłeś kogoś? Ja już na razie jednego. Lol, ktoś dostał ankietę dziesięć minut. Krótko.
O!
What, ale mi jadą.
O! Ej, ja...
Jej, drugi kill. Może trochę zabrałem, ale kill.
O! On zjarał się!
W jakiej jesteś bazie?
Jak zielony!
A ja w niebieskich. Da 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 da, da da da, da kosmos. Wow, mocno biją.
Sobie wziąłem Magda, mam kulę ognia.
Okej, trzeci kill.
Czwarty kill.
Zieloni są naj, najbardziej zacni, bo, bo mają klasę łucznik.
Nie, ja tu wszystkich cisnę niebieskich na przykład. Piąty kill. Kurczę, padłem. Soli, jak myślisz? Zrobimy za chwilę, kończymy, co nie? Mm. Dobra, jeszcze ja raz padnę i kończymy odcinek, a tak szybko nie padnę. Okej?
O!
Następny raz teraz zagramy na jakimś serwerze na przykład. A za chwilę zobaczę Skype'a, czy nie będzie jakiś coś, to najwyżej dodamy do konfy. Ze mną i Solim dwanaście, tak. Jak macie Team Spaka trzy, to nie wiem, też możecie z nami gadać, ale... O, przepraszam, zrobię cięcie. Okej, jesteśmy. Sorki za cięcie, ale y, ścięło mnie. A nie chcę po prostu nagrywać cięć. Bo to jest bez sensu. Yeah, kill. Zieloni snajperzy.
A nie wiem. Zielonych na głowę. O kur...
A ja gronie, gonię niebieskiego. What? Przegraliśmy. Dobra, Soli, ustaw się gdzieś, gdzie jesteś. Skończymy ten odcinek. Mieliśmy słabe teamy. Gdzie jesteś? O, cześć. Dobra, e, skończymy dzisiaj z tą główką i Solim dwanaście. Gdzie jesteś?
I tęcza.
I, i wszystkim mówimy.